Mogę zrobić. Jestem tutaj, to teraz moja prawa noga idzie lekko do przodu, moja prawa noga idzie do tyłu, moja lewa noga podchodzi pod jego nogę, tak? I teraz otwieram rękę i siadam na tyłek. Tu. Hop. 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 Chodź, Karol. Teraz jesteśmy, tak? Jest tutaj. Dźwigam się, noga do tyłu, noga podchodzi pod jego nogę. I teraz moja ręka idzie do tyłu i siadam. Hop, hop, hop. Jest. Jeszcze raz. Lecimy. Raz, dwa, trzy.